Nudy! Nie no, serio. Odcinek 8 za nami, został tylko jeden i jestem zawiedziony. No, mówiłem to już od 5 odcinków, ale dla mnie to show idzie za wolno i kiedy dochodzimy wreszcie do takiego momentu, że dobra, czas na finał, dostajemy trochę dłuższy odcinek, już się cieszyłem, mówię, dobra, wreszcie się wyjaśni, wreszcie po tam 3 odcinkach trochę takiego fillera i trochę takiego spowolnienia akcji, dostaniemy coś ciekawego, nowego, wyjaśnienie, jakąś walkę, jakąś nową postać, coś ten się zacznie dziać. I odcinek zaczyna się czymś nowym. Jesteśmy w Salemie, Salem, nie wiem, tam wiecie, wy komiksowi wariaci od razu macie, o, wiedziałem, że to historia Agaty Harkness, wiecie, z komiksu tego i tego, albo po prostu jej origin story, którego ja nie znam. I spoko, zaczyna się fajnie, mam jakąś magię, w ogóle w tym odcinku było dużo takiej magii. Nie wiem, czy kogoś obrażę, jak powiem, że jak w Harrym Potterze, ale chodzi mi o to, że cały taki widać, że ta magia wewnątrz MCU to nie jest tylko magia i rzucamy se pierdu pierdu abracadabra, tylko że ona coś mówiła o Chaos Magic, czyli magii chaosu, więc rozumiem, że są jakieś podziały, czyli to mi się kojarzy z Harrym Potterem, że wiecie, że czarna magia taka, sraka zakazana, nie? Spoko. Nie znam się na tym, ale jest to ciekawe i sam fakt, że wewnątrz MCU jest cały taki jakiś świat, którego nie znam, czyli podziały na magię, na zasadzie, że ja jestem leszczem, ale przychodzi taka Agatha Harkness i rozpoznaje. Ej, spoko, nie? W sensie jakby cieszę się, nie? Lubię, jak ten świat się staje bogatszy, a nie mamy kolejnego bohatera, co da komuś mocno w mordę. Także jestem za tym. Origin story bardzo proste, no została za używanie jakiegoś rodzaju zakazanej magii, ona skazana, ale wyssała moc tamtych wszystkich tych. Przychodzi na myśl ta reklama z rekinem, co ten dzieciak stał się kościotrupem na wyspie. No te reklamy oczywiście wszystkie miały jakiś tam sens, ale no teraz te czarownice, tak, naokoło niej w tym Salemie się wszystkie zamieniły w wyssane takie, wiecie, no wiecie, takie wyssała z ich energię magicznie fioletowymi strumieniami. Natomiast po tym wstępie cały odcinek to jest po prostu wyjaśnianie nam coś, co już wiemy. Czegoś, co już wiemy. No bo tak, są w piwnicy, Wanda się dowiaduje, że jakieś runy są na ścianach, więc tutaj nie może rzucać swoich, znaczy nie używać swojej magii. Spoko, mówię znowu, jakieś zasady są budowane wewnątrz świata magii, więc jak najbardziej jestem za. Jakkolwiek one działają oczywiście. No i przechodzimy do takiego klasycznego przeżyjmy jeszcze raz z tobą twoje wspomnienia, żeby poznać motywację. I takie klasyczne, że nasze bohaterki, a my razem z nimi idą i oglądają, stoją w tej scenie, co wspomnienie, które się dzieje. Także, no trochę klisza filmowa, nie? Ale dobra, spoko może być. Tylko problem jest taki, że widzimy tak. Widzimy jej dzieciństwo w nie Kosowie, tylko Sokowi. Sokowie, tak? Sokovia Accords było, dobra, no w Sokowi. Widzimy jej, tam te testy już na niej potem zrobione przez Hydrę. Potem widzimy z Visionem rozmowę mniej więcej w czasie Civil War.
Może trochę przed i potem już widzimy jakby jak Vision nie żyje, tak? No i szczerze powiedziawszy, no to wszystko to wiedzieliśmy. Jedyne rzeczy, które tutaj są nowe, to jest jakby takie cofnięcie się i wyjaśnienie nam, dlaczego akurat te seriale, te TV shows z lat 50. i później, jakby czemu jest taki motyw wewnątrz WandaVision. To jest jedyna rzecz, której nie wiedzieliśmy o Wandzie, której nie wiedzieliśmy jakby o, jeśli chodzi o jej historię, jej charakter czy hobby powiedzmy. I to jest głupie. <laughs> To znaczy, ja wiem, komiksówka, oglądamy WandaVision, MCU i tak dalej, ale jeśli mam być szczery, jakieś takie amerykańskie wyobrażenie o takim kraju pochłoniętym wojną domową gdzieś we wschodniej, może południowo-wschodniej Europie, jakaś taka Sokowia, że rodzinka sobie siada i remember kids, today we practice our English, let's watch some TV i takie <clears throat> i wiecie, za oknem się strzelają, a tutaj father przyszedł i hello my daughter, this is which TV show you want to choose? I choose this, father. Takie nie, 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 w sensie oj nie, nie, odbiegamy tutaj od realizmu dla mnie w takim, wiecie, wyobraźcie sobie, że byłaby jakaś wojna domowa, jakaś, nie wiem, Serbia wojna, jakieś Kosowo czy coś i na zasadzie będziemy oglądać amerykańskie seriale ładnie zapakowane, wiecie, z przemytu czy coś, na zasadzie z bazaru. Nie, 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 pamiętam, jak się na stadionie w Wawie za dzieciaka kupowało płyty DVD, inaczej to wszystko wyglądało i jakby nie mieliśmy wojny za oknem. Nie, w sensie całe to było głupie i takie jakby wyjaśniające, znaczy w sensie nie musiałem tego widzieć, <laughs> nie musiałem tego, jakieś jedno głupie zdanie, że tak, mój tata kiedyś zdobył na zasadzie tam, wiecie, z przemytu jakieś płyty i dlatego oglądaliśmy seriale, by mi wystarczyło, naprawdę nie potrzebowałem widzieć tej bardzo nierealistycznej scenki. A to jest jedyna nowa rzecz, której nie wiedzieliśmy. Jak pominiemy to, zresztą może się czepiam, sami mi powiedzcie, czy dla was to wyglądało, czy to było akceptowalne, bo nie wiem, ja trochę się śmiałem, ale dobra, pomijając to, wszystko inne wiedzieliśmy. Podobała mi się trochę scena jak z Visionem, te takie momenty jak się poznają, zanim zostali parą. No bo lubię Visiona, lubię ją, coś się między nimi rodzi, jakby okej, nie, to wiecie, dobrzy aktorzy, spoko taka scena, że Vision w ogóle, koncept, że Vision, nie wiadomo czym on tam jest w zasadzie, człowiekiem, maszyną, połączeniem, znaczy nie jest ani człowiekiem, ani taką maszyną, no nie taką w naszym rozumieniu, tylko to jest takie hiper AI, prawda? Więc sam koncept, że on się uczy człowieczeństwa, jest ciekawy. No można było, to jest ciekawe, prawda? No to jest science fiction, temat bardzo interesujący, który ten. Więc ta scena króciutka, spoko. Ale wszystko inne tak naprawdę <laughs> no co, no wiedzieliśmy to. To, że oni się spikną, też wiedzieliśmy. To, że za dzieciaka bombardowali jej tam na zasadzie, że pochodzi z miejsca, gdzie wojna i rodzice zginęli, wiedzieliśmy. Że Hydra nie lubiła eksperymenty, wiedzieliśmy. Wszystko wiedzieliśmy. Wiedzieliśmy, że będzie smutna, że Vision nie żyje. No pokazali nam scenkę, jak się pojawiła w tym centrum dowodzenia tego miecza, tego sword. I to tak naprawdę no, nie wiedzieliśmy, jak dokładnie to miało miejsce, ale Jej motywację to, że chciała go, nie wiem, odzyskać jego ciało, czy coś w tym stylu i nie odzyskała i w ogóle on nie żyje, ona jest smutna i dlatego to wszystko się zrobiło. Wiedzieliśmy. <laughs> Chociaż muszę powiedzieć, że nasz ten szefu dupek z Sworda, no, myślałem, że nie może być większym dupkiem. Tymczasem pokazane jest, jak ona podchodzi, Vision, czyli ja wiem, super zaawansowana maszyna i tak dalej. Warta miliardy dolarów, leży u nich na stole operacyjnym. Ale fakt, że znaczy de facto to jest jej chłopak, rozczłonowany, martwy, leżący na zasadzie jakby w środku sekcji zwłok. I on do niej, zobacz sobie, co tam z tej maszyny zostało, na takiej zasadzie mówi i jego ciało rozczłonowane, no takie trochę, no nie, nie, nie. Zresztą ja rozumiem, że jakby koncepcję, co on od niej chciał, coś tam wspomniał, że a może ona go może wskrzesić, powiedzmy, dzięki swojej mocy. Ja rozumiem generalnie koncept jego rozmowy z Wandą, ale fakt, że w ogóle tak potężną istotę o takiej mocy on tak na zasadzie masz, to twój martwy chłopak, popatrz sobie. I w ogóle należy do nas, spieprzaj dziadu, nie oddamy ci tych pieniędzy. Takie what? Wiecie, powinna go zamordować na miejscu, nie? Albo przynajmniej on się powinien trochę bać. Trochę, chociaż, wiecie, takie ostatnie słowa przed śmiercią, nagroda Darwina, nie? No i na dłuższą metę nic się z tej sceny nie dowiedzieliśmy ciekawego, tak naprawdę. No, wszystkie jej emocje rozumieliśmy wcześniej. Cały ten odcinek to jest takie... Wszystko to już wiedzieliśmy, nie trzeba było nam tego pokazywać, naprawdę. To jest takie... Naprawdę, nic nowego. No i wciąż wszystkie pytania typu... Kto tak naprawdę to wszystko stworzył, czy to, co teraz zobaczyliśmy, to jest prawda i nikt inny już nie maczał w tym palców, tylko sama Wanda. Czy, nie wiem, takie rzeczy typu... No, czy te dzieciaki są prawdziwe i na koniec odcinka są jakoś tak przez nią magicznie trzymane, czy to jest jakaś ściema. Jakby, to rzeczy wciąż nie mamy odpowiedzi, tak? To jest takie, cały odcinek to jest takie, Jesus Christ, był dłuższy od 10 minut i po prostu ja się nudziłem, totalnie. Także no nie, no... To, co mówiłem w poprzednim recenzji poprzedniego odcinka, no to jest materiał na dwugodzinny film przerobiony na czterogodzinny serial, jakby tam pewnie podliczyć te minuty. No, nie wiem, ale wiecie, tak w stylu, no fajny koncept, fajne, wiele fajnych pomysłów, ale rozciągnięty za bardzo i no nie wiem, ostatnie trzy odcinki mogły być spokojnie jednym 40-minutowym i to jest taki, czuję się, jakbym właśnie taki klasyczny odcinek telewizji 45-minutowej oglądał rozciągnięty na 3 25, chociaż ten trochę dłuższy był, nie? Zaczyna mi to przypominać takie niechlubne czasy Dragon Balla, gdzie, wiecie, coś, o czym się łatwo zapomina, będąc fanem i za dzieciaka oglądając, ale jak sobie teraz włączycie Dragon Balla, to tam, wiecie, jest za 5 minut wybuchnie planeta. 7 20-minutowych odcinków później wciąż ta sama wymiana zdań jest, nie? I takie, no wiecie, no przeciągają, wiadomo, tak? To jest takie oczywiste. No i tak naprawdę najciekawsza rzecz to jest znowu <laughs> taki cliffhanger, trochę scena po napisach, że chłopaki ze Sworda i dziewczyny dzięki Czemuś, co było wewnątrz tego Westview i jakby jest, powiedzmy, napompowane mocą Wandy, wskrzeszają Visiona. Cokolwiek tam tutaj, prawda, zaszło. Oczywiście znowu, no nie wiem, czy pewnie to w komiksach jest jakoś, znowu ktoś z was to zna komiksy, pewnie myśli sobie, to nie jest Vision, to jest, kurwa, White Vision i on będzie zły, dopóki Wanda go nie dotknie i nie powie czary mary i wtedy Vision się odnowi jako prawdziwy Vision. Nie, nie, nie wiem, nie, w sensie jest to ciekawe, jestem bardzo ciekaw, co się z tym wydarzy, no ale to znowu, no w tym odcinku, no cliffhanger, zamiast to się wydarzyć na początku i żeby coś się działo, to scena po napisach. No takie, ach, Jesus. Natomiast oczywiście jestem ciekaw, no bo ewidentnie wizualnie Vision jest inny, czy to jest on, czy to jest on, ale bez pamięci, czy to jest w ogóle jakby nowa istota, wiecie, no o co tu chodzi, tak? Jaki w tym wszystkim plan ma ta Agatha Harkness dalej i co się wydarzy, kto się pojawi jeszcze, no dużo pytań, no i co, no i ostatni odcinek, no musi nam podać jakieś odpowiedzi, no bo to ostatni odcinek. Jak zrobią wysyny jakiś cliffhanger, że w sezonie drugim, fuck you, od razu mówię. <laughs> Czekam na wasze opinie. Czy mi tylko tak weszło na marudzenie, czy wy też tak sądzicie, czy... No nie wiem, napiszcie swoje opinie po prostu, jak wam się podobało. Czekam na nie, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.